Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was pomysł na lizaki czekoladowe. Lizaki czekoladowe nazywają się czasami Cake-Pops, a to jest odmiana Rocky Road, czyli z posypką z marshmallow i z orzechów laskowych. Już Wam pokazuję wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do zrobienia takich lizaków. Przede wszystkim ciasto czekoladowe. Ciasto takie możecie sami zrobić albo też kupić w sklepie. Tutaj moje ciasto jest pokruszone i zaraz zmiksuję je mikserem na drobne okruszki. Oprócz tego będzie nam potrzebna glazura czekoladowa. Do tego opakowanie mini marshmallow. Oczywiście mogą być też większe, możecie pociąć po prostu większe pianki, takie, które można kupić w każdym sklepie ze słodyczami. Do tego mam orzechy laskowe. Mam też masę kremową, masło, 50 g cukru pudru oraz patyczki do lodów. Zaczynam od zmiksowania ciasta blenderem. Ciasto już jest zmiksowane na okruszki, ale żeby zamieniło się w gęstszą masę, potrzebujemy kremu. I teraz robię krem z masła, z cukru pudru oraz z mieszanki kremowej, tak zwanego creme fraiche. Masę przekładam do pokruszonego ciasta. Musimy uzyskać właściwą konsystencję pozwalającą na lepienie kulek. Właśnie zrobię taką jedną kulkę i zobaczymy, jeśli kulka jest w miarę sztywna i stabilna, to znaczy, że konsystencja jest dobra. I do tego dosypuję orzechy laskowe. Tak gdzieś połowę, resztę do dekoracji zostawiamy. I połowę opakowania pianek.
Całość mieszam. Z masy formuję kulki. Zanim poleję kulki czekoladą, wkładę je do zamrażarki albo do lodówki, żeby troszeczkę stwardniały. Wyciągam z lodówki i nabijam na patyczek. Patyczek najpierw moczę w glazurze czekoladowej i wbijam go w kulkę. Tutaj mam przygotowany specjalny stojak na lizaki. Właśnie umieszczam w tym stojaku lizaka. Kiedy glazura zastygnie, możemy przejść do polewania glazurą całej kulki. Polewam łyżeczką i czekam chwilę, aż resztka glazury ścieknie. O, jeszcze cieknie, trzeba poczekać, aż zupełnie przestanie kapać. Dopiero wtedy można włożyć posypkę. I pierwszy lizak czekoladowy jest gotowy i prezentuje się właśnie w ten sposób. Tutaj mam 4 gotowe lizaki włożone do zaimprowizowanego stojaka. To jest po prostu szklanka wypełniona cukrem. Świetny pomysł właśnie na taki stojak. No i tutaj oczywiście mamy czekoladowe lizaki udekorowane piankami i orzechami laskowymi. Rzecz bardzo pyszna i godna polecenia.
Mam nadzieję, że mój filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Na tym kanale znajdziecie wiele przepisów oraz pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. Zapraszam Was również do oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!